Zapraszam na kolejny odcinek Randki w Ciemno. Proszę gromkimi brawami.
To miały być trudne sprawy.
Spokojnie, spokojnie. Proszę gromkimi brawami pozdrowić Martę, która ma 15 lat. Pokaż!
Siema. Siema. Mam na imię Marta, mam 15 lat. Przyszłam tutaj, bo tak naprawdę poszukuję jakiegoś fajnego faceta, który trochę mnie wyrwie z tego ześwirowanego świata, w którym się znajduję. Oderwie mnie trochę od rodziców, którzy są beznadziejni. No i może kilka tam fajnych chwil z nim spędzę.
Gromkie brawa, prosimy na gromkie brawa. Parawanik. A teraz zapraszam naszych kandydatów. Zapraszam Dariusza. Dariusz!
To jest nie fair.
Proszę usiąść. Dariuszu, opowiedz nam, kandydacja, coś o sobie.
A więc mam lat 42. Uwielbiam gotować. Uwielbiam podróże z moją kobietą, przyszłą kobietą. Lubię czytać książki i spędzać romantyczne chwile z kobietami.
Zapraszamy drugiego kandydata, Mariusz. Gdzie jest Mariusz? No Mariusz! Dariuszu, proszę, opowiedz nam coś o sobie.
Pierwszy nie Mariusz, tylko synek, skurwysynek. Mam 32 lata i pracuję na kolei.
Na kolei? W ogóle z tego interesu da się jeszcze wyżyć?
Proste. Zależy po prostu, ile tralek trakcji <laughs> ukradniesz.
Trakcji. Gromkie brawa dla synka. Naszym ostatnim kandydatem jest Michał. Zapraszam Michała. Witam Michale, proszę, przedstaw się.
To ja mam na imię Michał i no, mam 17 lat. I no, i myślę, że tyle wystarczy już.
Brawo! Dobrze, w takim razie, czy kandydatka ma jakieś pytania może do...
A no mam. Ja jestem bardzo ciekawa, w jaki sposób panowie chcielibyście zwrócić uwagę interesującej was kobiety na siebie.
Dariuszu, to jest pytanie do ciebie, zaczynasz.
A więc ja to robię tak. Robię to na Mikołaja.
Ciekawy sposób.
To jest na Mikołaja.
Wchodzę przez okno i czekam na swoją ofiarę. Przepraszam, na moją kobietę. Wtedy wchodzę do wanny i czekam na nią z szampanem. Z szampanem najdroższym, który znalazłem w najbliższej żabce.
Brawo dla Mariusza, to jest bardzo fajny sposób! Na Mikołaja! Trzeba to zapamiętać. No, Czy masz jakiś konkretny sposób, w jaki sposób zainteresujesz kobietę, którą chcesz poderwać?
Generalnie to nie toleruję czegoś takiego jak podrywanie kobiety. To kobieta musi zdobyć mnie. Dobra kolacja, pięciogwiazdkowy hotel i ewentualnie jakiś martwy płód do trudnego.
Jest to bardzo interesujący sposób, proszę. Brawo dla syna swego syna.
Idziemy tam w ogóle?
Michale, to wiem, że to będzie ciężkie dla ciebie, ale czy jesteś w jakiś sposób w stanie przebić te wszystkie inne kontrpropozycje twoich
Ja się
No ja muszę się przyznać, ponieważ już od 3 lat kocham się w swojej siostrze Marcie.
kontrkandydatów?
I to jest po prostu wspaniałe.
Brawo!
Trudne sprawy.
No i bardzo pięknie.